I przerwa. I znowu. Nie kurwa, nie mówcie kurwa. Były jakieś przyciski. Na to wygląda kurwa. Ciekawe to było. A czekajcie, jednak muszę grę trochę podgłośnić. Dobra, okej. W poprzednim odcinku jakiś kamień. To był kamień? A i w ogóle też się zdziwiłem w poprzednim odcinku, jak zabiliśmy tego typa, co nas ciągle wkurwił. Dobra. Tak i tak. Dobra, mam. Okej. No. Nauczyłem się tego robić, bo... No i teraz widać, że to było potrzebne, żeby się nauczyć tego. Bo no tu inaczej jakoś nie... By nie mogli jakoś zejść inaczej. Tylko zeskoczyć, ale no... Życie... Tyle życia by stracili, że ja pierdolę. Gdzie się to otworzyło? Gdzie to się kurwa otworzyło? A tutaj. Okej. I ta... Jak ja nie lubię tego robić. Wyciągać tych. Po 3 razy ciągnie i przerwa. I znowu trzeba. Kto to kurwa wymyślił? Kto to kurwa wymyślił? Co? Tu coś jeszcze... Tu może coś być? No kurwa nie. A czy... Aha. Że będziemy mogli na górę ten.
Co, będziemy musieli na górę? Wrócić? Po co? Aha, bo tu... No to... No to wie... Aha. Aha, nie tu, tylko... No ciągnij. <coughs> Okej, skaczemy. <coughs> Bym musiał chwilę poczekać, jak po łyku kawy, żeby to kawa sobie ten, bo co chwilę mi ten... Ja pierdolę, chciałem tu skoczyć i... O co A dobra, nie. Ale apteczka jest. I amunicja. Ale wiecie, nie mogę się doczekać skończyć tej części Tomb Raider. I żeby kolejne no poprzechodzić. Ale teraz najbardziej nie mogę się doczekać, jak skończymy te wszystkie serie, co teraz są na kanale, żeby potem GTA 5, bo planuję tak, nie wiem czy planuję tak, po GTA 4, po dodatkach. No najpierw jak przejdziemy teraz te wszystkie serie, to po tym dodatku PS4, no GTA 4, to przejść drugi dodatek i potem GTA 5 i potem Red Dead, no jak miało być ciągle. Co to kurwa jest? Yeah. <laughs> Co to kurwa było? Co to kurwa było? Tu coś tam. Co to kurde było? Nie wiem. Aha, do wyciągnięcia ten blok stąd. A tu kamienie będziemy musieli wkładać? O, amunicja. A pod wodą nie będzie jakiegoś kamienia? Leży coś. A, amunicja. Nie będzie nic leżeć? Żaden kamień tu? Nie, no to wygląda, że nie. A tu są jakieś ten przejście. To no to wygląda, że tutaj.
Ale dziwnie ta gra chodzi. Klucz. Kurwa, klucz. <laughs> Ale ta gra chujowo chodzi. Nie wiem, co z nią się stało. Kurwa mać. No nie wiem, co z tą grą się stało. Okej, tam jest jakiś ten. Okej, musimy do góry tu. Ale to kurwa. Nic więcej, kurwa. A możemy ten? Czy nie wiem, zobaczymy. Może ten blok możemy zwalić stąd. Leci. Ja pierdolę. To się kurwa to samo stało jak w Anniversary. Polecam kurwa zobaczyć. Nie kurwa, nie mówcie kurwa. A tak kurwa. Tu na pewno kurwa nic nie ma. Ja pierdolę. A nie, na razie nie czekajcie. No musi pod wodą wtedy coś kurwa być jednak. Klucz albo coś. A kurwa nie ma, nie leży. A dźwigni żadnej nie ma? Też nie ma. Kurwa mać.
No.
No, no. Nawet nie są ten. Tam są jakieś te, ale... O, leży ten u góry. Dobra, czekajcie. No kurde, i mnie nie chciało. Może ten... Nie, Może nie skoczyć, tylko... Nie, nie wierzę, nie wierzę w tą grę. A damy radę wejść? Tutaj? Jak ta gra chodzi, ja nie mogę. I możemy tu skoczyć. No. A, amunicja tu tylko. Nie wejdziemy tu. A tu myślałem, że jest dalej jakaś droga, że coś zrobimy i coś otworzymy czy coś. A to kurwa gówno.
Nie irytuje mnie to działanie. Wiecie co, wyjdziemy jeszcze raz na tą głowę. Tam podobno jest jakieś przejście, że można... Ja pierdolę, jak ona chodzi. Aha. Okej. Okej. Ja pierdolę. Mówię, najlepiej kurwa ciągle tak chodzić. Trzymać przycisk i kurwa chodzić tylko tak. Ona jakoś szybko... Nie wiem, ja bym wolał, żebyśmy chodzili tą Larą i na przycisk ona przyspieszała, a nie kurwa. Bo tutaj to trzeba... Nie wiem, nie wiem, jakby tą grę sam robił, nie sam robił, tylko projektował i bym kazał komuś robić tą grę, to... A w ogóle fajne drzwi, ładne, no. Jak w oryginale wyglądały? Tak, ta gra wyglądała tak kiedyś tutaj. No, jakbym sam projektował i bym kazał komuś robić tą grę, to dużo rzeczy bym inaczej zrobił. Jedną z rzeczy jest to, żebym, no shifta nawet, no szybciej, żebyśmy chodzili, a ona jakby, żeby tylko chodziła, a nie biegła, kurwa. Tu nie będzie zwierząt żadnych. Czemu broń się kurwa zmieniła? Czemu się kurwa broń zmieniła? Ja chcę tą broń mieć. Ja pierdoczę, nie wiem co z tą grą jest. Dobra, tak. Co z kamerą się dzieje? Okej, apteczka. I mówię, najlepiej to przycisk kurwa trzymać i... Ja To... Nie, my stąd nie przyszliśmy. Co to jest? A.
O kurwa, 6 apteczek małych. Dobra, zapiszę sobie. Zapomniałem, że zapisy są. Że grę trzeba zapisywać. Dobra, tu nic nie będzie. Żadnego zwierzęcia. O kurwa. Dobra. Aha, to inne pomieszczenie. Aha, nie doskoczymy. Po prostu musimy... O kurwa. Nie strasz. Gro. Nie strasz, gro. Aha, ona stąd... Jest jakaś dziura chyba. Do końca nie widzę. Tu kurwa coś jest? To są te dotykowe te, czy nie? Aha. Trzeba... Nie. Kurwa, myślałem. Nie trzeba go ten? Ja pierdolę. Się dziwnie chodzi. Jeszcze, że ta gra tak chodzi? Dziwnie. Klatki dziwnie skaczą. Dobra, tu jest. Trzeba płynąć. Jakby klatki tak nie skakały. Jakoś dziwnie optymalizacja jest zrobiona. Aha. Tu jest dźwignia. Albo ja mam coś nie tak z grą. O kurwa. Chodź kurwa. Gdzie jesteś? Dobra, po nim. Co ten klocek zrzucić, czy co zrobić? Co z tym klockiem zrobić? Może zrzucić na serio? A czy... Nie! Kurwa. Czemu ty, Kanyo, najpierw się nie rozglądasz, tylko potem coś robisz, potem się rozglądasz i potem do ciebie dochodzi, co masz zrobić. I kurwa, w tym momencie sobie możesz to naprawić, co spieprzyłeś, ale no... Są momenty, gdzie no... Nie możesz tego naprawić. No ciągnij. I ona jakby przyspiesza ta gra. Zwalnia i przyspiesza. No tak, bo klatki no kurwa skaczą jak głupie. Aha, teraz ten.
Okej, no. Dobrze myślałem. Nie skakać. Ciągnij. Co to za gówno? Okej. Dobra. Teraz tak do góry. Wa. Muszę znowu kamień. Tego nie cierpię robić. Nie skoczcie te klatki. Dobra, może dam radę tutaj już. O, dałem radę. No, wchodź. A i tu. A, tu też jakaś dźwignia. Co my tutaj ten wodą? My tutaj wodą ten? Jo. Dobra. I co to kurwa no zmieniło? Tutaj. Nic. Czekajcie. Czekajcie, zaraz do was wrócę i zaraz wam wytłumaczę, co ja... Okej, jestem tu, gdzie powinienem być i kurwa... Tam co otworzyliśmy, tam co dźwignię, to otworzyły się tutaj te wrota. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. I musimy tu nie skoczyć, tylko o jedno ten i teraz skoczyć. Albo dwa, no. Dobra, to ja powoli tam skoczyć. Okej. Podejść do jednego rogu. Dlatego no nie powiem, że nienawidzę tej gry, tylko nie lubię tej gry. Jeszcze kurwa nie zapisałem. Się kurwa znowu zawidzimy. Dobra. No. No, okej. No jeszcze gorzej gro działaj, no.
Ja pierdolę. Nie, człowiek chce szybko odcinek nagrać. No kurwa nie. Ty ponad 40 minut już nagrywam. Ja chciałem szybko nagrać. A już wiem, gdzie jest dźwignia, kurwa. Zauważyłem dopiero teraz. W takim kurwa miejscu była ta... No kurwa. I tak. No jeszcze lepiej działaj, no gro. Jeszcze lepiej działaj gro. Tutaj też. Na dół. Tak. Kurwa tak. Którędy? Tutaj czy... <laughs> Okej, amunicja. Aha, dźwignia. Aha. Okej. To chyba coś dalej to zobaczę tam. Co tam? Co tutaj? Można jakoś to uniknąć? Aha. <laughs> Okej. No tu jeszcze dźwignię nie ten. Jak zginąłem? No okej. Apteczkę najpierw weźmiemy. Jak ta gra chodzi, kurwa? Pamiętacie, jak chodziła wcześniej? Dobra. Dobra, amunicji nie biorę. Dobra.
Okej. Apteczka duża. I co je teraz do zrobienia? Okej, tu skoczyć. I tę inną broń. Tą weźmiemy. I tu nic chyba. Dobra. To... Nie, czy... Kurwa, nie wiem. No kurwa, nie wiem, czy coś tu do zrobienia. Jak damy radę ten? <laughs> No nie damy rady. E? Aha. Co ja zrobiłem, kurwa? Były jakieś przyciski na tym piachu? Na to wygląda, kurwa. Co, znowu na dół zejść? I tutaj jest ten. To tylko apteczka. Czekajcie. Ale kurwa, na serio. U tego gościa, co kurwa patrzę, że co mam zrobić, jak ja nie wiem. Teraz nie wiedziałem, gdzie iść. I nie będę komu zobaczyłem. I on kurwa jakby wszystko wie, kurwa. Gdzie iść. On musiał oryginał, no tak. I już raz mówiłem, że to dla mnie... No kurwa, nie będę tego komentował. Okej, tutaj to tu, że ten piach i się dziwiłem, jak otworzył ten. To tu idziemy. Tu, tu, tu. Dobra, zobaczymy, czy coś nie leży u góry. Ale tu coś jest. Ale... A, okej, coś tam leży. Klucz. I zobaczmy, jak oryginał wygląda. Kurde, no. Ale ten obraz, nie obraz, tylko nie wiem, jak to się nazywa. Patrzcie, jakie pikseloza, a jak tu... No. Jakby gra jeszcze lepiej chodziła.
No i dobrze, że zapisałem. Te amunicja, ja tak kurwa nie chcę zbierać. No okej, doskoczyliśmy. I ten, i mamy dźwignię. Okej. Tutaj. I tu ma być koniec poziomu podobno. No podobno, no ma być. Klucz wkładamy. I tu się otworzą te. A, tu drzwi. Okej. I kurde, mamy to. Koniec poziomu. Chciałem go szybciej przejść, ale nie udało się. <laughs> I nie wiem, czy się ten odcinek wam się no spodobał. Jak tak, to łapka w górę. Jak taka no, jak kanał się podoba, to no subskrypcja z dzwoneczkiem, no. Byłby wdzięczny, jakbyś polecił ten kanał gdzieś na Discordzie, Facebooku, Twitterze, na Xie i tam nie wiem gdzie. I co? Ja się z wami żegnam do kolejnego odcinka na tym kanale i cześć.